Legł Sawa. Oto smutna krwią zlana mogiła, gdzie go ledwie wtłoczyła cała Moskwy siła. Dziedzina jego wszystka, kawałek nietęgi, nie miał starostw, ni krzesła, ni błękitnej wstęgi. Od ojczyzny nic nie wziął. Za ojczyznę przecie nie dał spocząć Moskalom ni w zimie, ni w lecie. Sztuk też jego wojennych żaden nie wymieni, więcej czynił niż wszyscy jaśnie oświeceni. Bił Moskwę, bił ją nieraz. Szlachcic na zagonie czegoż by nie dokazał, gdyby był na tronie. Grób Sawy bez nadgrobku, o wieczna sromoto. Gdym to rzekł, biorę pióro, chcę pisać, aż oto sama z niebios bogini mówi do mnie: Sława, wszystko zawrzesz. Pisz tylko, że tu leży Sawa.
O potrzebie smutku na śmierć Sawy.
Kielich stłucz, niech z twych ucz żal się napije, nie mów cyt, to nie wstyd, Sawa nie żyje. Popłyńcie łez strumienie, szeroko niewzruszenie, wzruszenia objawienie dające. Do głębi przenikajcie, nic nas nie oszczędzajcie i serca nasze krajcie mdlejące. Świece zgaś, niechaj zaś zbędnie się nie tli, żalu bicz niechaj znicz wspomnień rozświetli. Popłyńcie łez potoki, szeroko bez odwłoki, opłaczcie nieb wyroki okrutne. Wyraźcie żal głęboki, wyżłóbcie twarde stoki i skruszcie serc opoki wierutne.
Ty się ciesz, rajskich rzesz, chwało i sławo, ale nam przyznał Pan do płaczu prawo. Popłyńcie łez krynice przez hardych ucz źrenice, niechaj obrócą lice do nieba. Niechajże bólu lwice wywrócą im na nice wnętrzności tajemnice, tak trzeba. Popłyńcie łez strumienie, szeroko niewzruszenie, wzruszenia objawienie dające. Do głębi przenikajcie, nic nas nie oszczędzajcie i serca nasze krajcie mdlejące. Do głębi przenikajcie, nic nas nie oszczędzajcie i serca nasze krajcie mdlejące.